Hej, to wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Neonek, witam wszystkich przeserdecznie na T N T Runie. Słuchajcie, dzisiaj e, będziemy sobie skakać, będziemy sobie skakać tym razem wyjątkowo samemu. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję na tym kanale, ponieważ codziennie e, filmy są i tutaj, i na Gamesie, i dzisiaj wlatuje, słuchajcie, film na kanał główny. E, nagrywam go tak na, na szybko, tak naprawdę ten odcinek zaraz przed wrzuceniem i nagrywam go samemu, ponieważ bardzo dużo się dzieje w naszym domu. Jeżeli chcecie wiedzieć e, i zobaczyć, co się dzieje u nas, no to możecie zobaczyć sobie vloga na moim głównym kanale e, Neonek. E, słuchajcie, przede wszystkim e, bardzo mi zależy na tym, żeby dzisiaj wygrać jak najwięcej tutaj e, arenek na T N T Runie, że mam nadzieję, że uda nam się e, poskakać to tak przesolidnie, e, że po prostu będziemy tylko wygrywać, będzie wygrana, wygrana, wygrana i wszystko pod rząd. E, patrzcie, tutaj już ludzie spadają, a my będziemy się, myślę, że bardzo długo tutaj trzymać, szczególnie na tym najwyższym poziomie, bo jestem w to po prostu, no jest nieskromnie mówiąc, najlepszy, żartowałem. Tak naprawdę to wszystko to był tylko i wyłącznie <laughs> żart. Nie no, masakra. Nie, tak na serio nie umiem się skupić e, i dopiero co odpaliłem też softboxa, to co mi świeci w oczy e, i zawsze to jest najgorsze e, przy nagrywaniu T N T Runa, na którym trzeba tak naprawdę wszystko dokładnie widzieć, e, trzeba widzieć każdy klocek, na który się skacze. U, ale to się wy-, wyratowałem w tym momencie, nie wiem, czy to widzieliście, <laughs> ale wyratowałem się, myślę, że dosyć e, przeepicko, słuchajcie, przeepicko. E, będziemy wykonywać najtrudniejsze skoki, słuchajcie, na tej are-, na tych arenkach. Będę się starał, e, zrobić to tak, okej, żeby po prostu to wyglądało też superaśnie i, i żeby to przez cały czas wyglądało, jakbym był po prostu jakimś prosem. Nawet jak nie jestem, to słuchajcie, mimo pozory trzeba stwarzać, trzeba chociaż udawać, że jest się pro. E, okej, tu sobie użyjemy double jumpa. No i beznadziejnie go użyłem. Nie, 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 no bez sensu, bez sensu. Dobra, pierwsza ręka jest nieudana, to była rozgrzewka, to potraktujemy jako rozgrzewkę. E, o, teraz będziemy grać pierwszą arenkę, nie spodziewałem się, tak naprawdę żadnej arenki nie było. E, nikt wcześniej nie widział żadnej arenki, to jest nasza pierwsza arenka dzisiaj w odcinku, oczywiście. <laughs> Nikt wcześniej nic nie widział. E, teraz to wygrywamy, ale mam głośno Minecrafta, słuchajcie. Nie wiem, nie wiem jak wy to słyszycie, ale ja słyszę go tak głośno, muszę sobie przyciszyć mikrofon. O, idealnie, od razu lepiej. Zobaczę, czy mi się nagrywa jeszcze. Tak, nagrywa się wszystko, więc jest super raśnie. Dobra, teraz mam nadzieję, że nam się uda to zrobić, e, już bez takiego głupiego błędu jak w poprzedniej ręce. Tamta poprzednia, no ona się nie li... Oj, oj! Nic nie widzę, nie widzę tutaj praktycznie. Dobra, jest gitówka. I słuchajcie, sam fakt tego, że nagrywam to właśnie tak na ostatnią chwilę na speedzie, świadczy o tym, że bardzo, naprawdę bardzo mi zależy, y, na tym, żeby były tutaj codziennie odcinki. Będę robił wszystko, żeby codziennie był dla was odcinek i tutaj, i na Gamesie. No i po prostu, żebyście mieli zawsze codziennie ode mnie dwa, a czasami trzy odcinki, ponieważ co dwa dni wrzucam również na główny kanał. Myślę, że to jest naprawdę fajne i że wam się to może spodobać. Y, I robię trochę tego Minecrafcika, y, słuchajcie, tak, jak, y, jak to on był prowadzony, jak byłem dzieciakiem, słuchajcie. Jak byłem młodszy i oglądałem YouTube'a, wszystkich YouTuberów, to właśnie niektórzy robili bardzo podobnie, jak ja w tym momencie. E, i bardzo mi się to podoba, bo to jest trochę taki u mnie powrót do dzieciństwa. E, i po prostu jak ja to wszystko nagrywam, i sobie to, to komentuję, gram sobie i tak dalej, to czuję się właśnie tak jak w tamtych czasach, kiedy tak naprawdę tylko oglądałem tych youtuberów, którzy robili to samo co ja w tym momencie i chciałem być taki sam jak oni, e, więc to jest naprawdę mega fajne przeżycie, mega fajnie się, się czuję nagrywając dla was te filmy e, i fajnie, że mogę tylko to robić tak naprawdę. Jest to w tym momencie moja jedyna praca, jest to naprawdę super. Bo w ogóle patrzcie, jak tam, tam koleżka, co, co robi. Kurczaki, jak się przez chwilę tak obkręcił. Dobra, e, my tutaj jesteśmy w sumie, dobra, już nie... Ojejku, ledwo doskoczyłem. Zostało trzynaście żywych osób, my jesteśmy na, na najniższym piętrze. Więc niedobrze, słuchajcie. No na pewno nie poszło mi to też mega dobrze. E, ale no pierwsza arenki, słuchajcie, to jest zawsze rozgrzewka. O, ale tutaj double jumping był idealny. Nie, tu był beznadziejny akurat. Zapeszyłem. Jest siedem żywych osób, a mi zostało jeszcze double jumpów. cztery, trzy już w sumie mi zostały. Aha. Aha. No dobra, zrozumiałem. Tak, no dobra. E, zrozumiałem. Tego, tego nikt nie widział, tego, tego też nie było. E, idzie mi beznadziejnie dzisiaj. Idzie mi be- o, ale ta arenka. Na tej mamy szansę wygrać, słuchajcie. Ponieważ na tej arence, z tego co pamiętam, to już wygrywałem nieraz. Zdarzało się to naprawdę sporo razy, więc mi się wydaje, że tutaj są naprawdę gigantyczne szanse na to, e, żeby wygrać e, arenkę. E, jaki fajny skin. Kto to jest? Ja chcę to zobaczyć. Zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Proszę, chcę zobaczyć twojego skina. No nie. Zatrzymaj się na chwilkę. Albo obróć w moją stronę. Nie zobaczę. O, o, o. Jaki fajny. To jest ten, Pepe, ta taka żabka śmieszna z memów, tylko ubrana w taki kubraczek jeszcze różowy. Mega, mega fajny skin. E, og- ogólnie dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj też nawet fajny. Przez to, że się zapatrzyłem na skina, to wpadłem od razu do dziury. No, czyli beznadziejnie, e, jak zwykle, ale teraz będzie... Dobra, teraz się skupiam, słuchajcie. Od tego momentu się skupiam. I tutaj już muszę poskakać yy, solidnie, tu się muszę postarać naprawdę. Ta ręka chyba będzie długo trwała, ponieważ to jest duża mapa, e, ale no tutaj nie odpuszczam, teraz nie odpuszczam, naprawdę będę działał. No jak mogło? Nie wiem, to jest tak... Nie, no bez sensu. Nie wiem, nie mogę za bardzo krzyczeć też w tym momencie. E, muszę być troszeczkę ciszej na tym odcinku niż zazwyczaj, ale słuchajcie, no przecież to jest mega chamskie <laughs> to, co się stało. Ktoś po prostu ewidentnie mnie tutaj podkopał i to jeszcze w taki sposób. Dobra, nie będę rozpaczał nad tym jednym straconym poziomem, tak się dzieje często na T N T Runach, no ale mi wyjątkowo często się to zdarza, no ale to pewnie dlatego też, że jestem właśnie nierozgrzany i źle to ogarniam póki co. No i właśnie w tym momencie, no nie wiem, nie idzie mi dzisiaj, nie idzie mi dzisiaj, czuję się jak taki drewniak, słuchajcie. Czuję się jak totalny drewniak, jak, jak skaczę, muszę się bardziej postarać. Czemu użyłem double jumpa i przez przypadek? Bez sensu, dobra, muszę mniej klikać spację. Yy, same faile, same faile, słuchajcie, na T N T Runie dzisiaj. Same faile. U. Okej. Dobra. Okej.
Oh man. Co? Jak mógł mnie tak... Nie! Jak mógł mnie tak podkopać? To jest oszust! U, wyratowaliśmy się z tego! Słuchajcie! Wyratowaliśmy się z tego! Co? Wyrato... Nie, nie wierzę w to! Słuchajcie, jak my się z tego wyratowaliśmy? Nie, to jest niemożliwe. To, co się tu wydarzyło. To, co się tutaj wydarzyło, to jest akcja po prostu nie, niemożliwa na, na, na ten odcinek. O, wyratowałem się znowu! Znowu ostatnim double jumpem się w taki sposób wyratowałem. Nie, dobra, tu już jest, nie ma szans, ale słuchajcie, akcja była przerąbana, no ale tu byłem stracony o, ogólnie od samego początku, to było skazane na porażkę, ale <laughs> ja nie mogę, to jak się stamtąd wyratowałem i te dwa double jumpy tak naprawdę użyte, to było coś niesamowitego. Myślę, że za to trzeba strzelić koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. W ogóle zbliżamy się do dwunastu tysięcy subskrypcji na tym kanale. Bardzo wam za to dziękuję i nie mogę się doczekać, aż wbijemy tutaj dwadzieścia tysięcy. E, zrobię tutaj jakiegoś specjala może z tej okazji, e, a my sobie dalej lecimy i będziemy sobie skakać przeserdecznie. Okej. Skakanko. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Zrobimy skakanko. Oh man! Oh man! Ale słabo. Bez sensu. <laughs> Bez sensu totalnie mi idzie tragicznie. Naprawdę tragicznie mi idzie dzisiaj. Ale to nic. Mam nadzieję, że przynajmniej wam się przyjemnie ten odcineczek ogląda i może w końcu coś wyjdzie. Może po tamtej poprzedniej arence. No nie, no nie. Znowu mnie tak próbował podkopać cwaniaczek. Ja chyba jestem zbyt... Ojejku, ale się w ostatniej chwili teraz wyratowałem. Ja mam wrażenie w ogóle, że jest strasznie dużo osób na tych arenkach, bo słuchajcie, dołącza teraz cały czas maksymalna ilość osób, no nie. Jestem na takim piętrze, a tam na dole z tego co widzę, no to już jest totalna masakra, tam już jest patologia, słuchajcie. No właśnie, tam już nie ma, nie, bez sensu. No, no bez sensu, dobra. Bez sensu, totalnie bez sensu. Ah, bez sensu, masakra. E, ale okej, jest osiem minut odcinka mija w tym momencie, a, a ja nie wygrałem żadnej arenki. E, I słuchajcie, z tego powodu jestem bardzo niepocieszony. Jest beznadziejnie. E, i trzeba się w końcu postarać coś wygrać, no bo nie może tak być, że, że, że będę tutaj się dawał bez przerwy e, podkopywać na T N T Runie, którego jestem królem w sumie e, i którego, na którym zawsze wygrywałem. Tak nie może być. E, ci, co byli na live'ach, ci wiedzą, ale się postaram teraz może zrobić to trochę lepiej i, i zobaczymy. Może, może pójdzie, może pójdzie lepiej. E, Okej. O, o, o. Dobra. To chyba jest... Tak, dobra. Ta mapka, już pamiętam tą mapkę. Na niej też mi się zdarza było wygrać nieraz, e, ale to chyba nie będzie ten raz. E, tak mi się wydaje. E, okej.
E, zobaczymy, czy... O, tu jest jakiś czerwony ludek, który sobie e, biega, jaki przyjemny. Wygląda troszeczkę e, o, jak Elmo. <laughs> Witaj, Elmo. <laughs> Chyba że od przodu wygląda inaczej. Nie, wygląda od przodu zupełnie inaczej, jak Super Meat Boy. To jest Super Meat Boy, e, z tego co widzę. Ale fajne, fajne skiny tu mają ludzie. Mega lubię ogólnie podziwiać skiny. Ej, może zrobimy sobie coś takiego, że spotkamy się kiedyś na jakimś serwerku, ja z widzami i będę oceniał wasze skiny. Myślę, że to jest fajny pomysł, bo jestem ciekawy naprawdę, jakie wy macie skiny, jak to będzie wyglądało. I może się uda to mm, zrobić tak, że... O kurczaczki. Co tu się dzieje? Nie, dobra. Beznadziejnie. Z dwadzieścia dwie żywe osoby, ja jestem chyba na najniższym piętrze i tutaj ktoś ma podobnego skina do mojego serdecznego kumpla C Potworka, którego pozdrawiam, więc fajnie. No naprawdę, skiny mi się mega podobają tutaj. Na tych, tych, tam Steve'ek sobie biega. <laughs> Mieć premium i być Steve'kiem, no nie, no tak nie można, to jest, to jest obelga. <laughs> Ktoś Shrekiem ktoś biegał? Tak, Shrekiem. Shrek to też jest częsty skin, w sumie często widuję jakiegoś Shreka. I się nie dziwię, bo Shrek to jest naprawdę przepiękna postać. Akurat tą bajkę to, to kocham całym sercem, naprawdę. Poglądałbym se Shreka chętnie teraz. E, co my tam mamy w ogóle? Z takich jeszcze postaci ciekawych, co tutaj skaczą. Ale jest kilka Steve'ów. Często ludzie tymi Steve'ami skaczą. Dlaczego? Macie premium, halo, halo, zmieńcie skina. E, dobra. Nie! Jakby mnie Steve podkopał, nie, to by był wstyd, słuchajcie, no przez Steve'a się dać podkopać to jest już naprawdę mega wysoka obelga i nie można sobie na takie coś... What? Ale to było, widzieliście tam ten skok? Jaki fuks! Tu sobie popodkopujemy troszeczkę koleżkę. Okej, wydostał się stamtąd. E, zostało dziesięć osób żywych, słuchajcie. dziewięć. E, I więc musimy się postarać teraz, bo mega się muszę skupić i w końcu to zrobić. osiem jest żywych osób. Okej, tu jest dużo do skakania w sumie pól. pięć osób żywych. Nie jest źle. cztery. Mamy w końcu szansę wygrać, słuchajcie. Mamy naprawdę w końcu realną szansę wygrać. Na tym piętrze jestem sam chyba w tym momencie w ogóle. Więc no trzeba się postarać, naprawdę. Trzeba się mega postarać, żeby w końcu, w końcu nam się udało. Błagam, niech to się uda. Trzy osoby. Ja nie mogę. Słuchajcie, no, no robimy to jak nic. Zostały trzy żywe osoby. Ja na tym piętrze, no nie, no mam tutaj tyle klocków, że jakbym... <gasps> No, nie, nie mogę zapeszać tak! Nie mogę tak, nie wiem nigdy więcej. O! Nie! <laughs> Trzecie miejsce! Dlaczego? No nie! Zagramy sobie, słuchajcie, ostatnią arenkę w tym odcinku.
Nie, dlaczego? Dobra, weź, wezmę sobie, przejdę do lobby, jeszcze raz dołączę, zagramy sobie ostatnią arenkę w tym odcinku. Mamy trzecie miejsce najlepiej, więc dzisiaj poszło akurat tragicznie. Ale może, może teraz pójdzie lepiej, zobaczymy. Mam nadzieję. Ostatnia arenka, dobra, proszę. Oby się teraz udało, teraz się muszę naprawdę postarać. Teraz to jest po prostu być albo nie być tego odcinka. Jeżeli na tym odcinku nam się nie uda wygrać, to, to nie wiem, czy go wrzucę, no bo nie ma sensu chyba odcinka, na którym w ogóle się nic nie wygrywa. E, trzeba wygrać, w końcu trzeba wygrać, e, trzeba pokazać, na co mnie stać. E, i no kurczaczki, nie może tak być, nie ma, nie, nie ma, nie, no muszę się postarać. E, dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i lecimy. Oby teraz było ok, błagam. Oby teraz się udało w końcu. To jest znowu, nie mogę się patrzeć, teraz się nie rozkojarzam z kinami żadnymi, słuchajcie, teraz po prostu biegnę. Po prostu lecę przed siebie. Lecę przed siebie i rozpoczynam nowy rozdział. <laughs> Jak ułożyć zdanie z tytułów moich piosenek. E, w ogóle napiszcie w komentarzu, kto słyszał nowy rozdział, bo jestem ciekawy, jak dużo z was na tym kanale słyszało nowy rozdział, czyli moją piosenkę, która się pojawiła na głównym kanale Neonek. Jestem naprawdę mega ciekawy tego. E, okejos. Lecimy sobie tędy. Dobra. Jest naprawdę git. Jest naprawdę gituwencja. Naprawdę wielka gituwa. Jedna wielka gituwa. I myślę, że dzięki temu damy radę to zrobić. Yy, dwadzieścia trzy żywe osoby. Dobra, jeszcze nikt nie spadł, ale myślę, że zaraz się posypie. Myślę, że zaraz się posypie. Dziwne, że żadnych awków nie ma. Zawsze jest tak, że na początku spada już kilka osób tak solidnie, no bo wiecie, są awkami. Czy ja jestem nadal na najwyższym poziomie? Chyba tak. Jestem nadal na najwyższym piętrze. Okej, szacun. Jest w ogóle tutaj dosyć dużo klocków, e, więc <laughs> no jest naprawdę nieźle. Jeżeli jestem ciągle naprawdę na najwyższym poziomie, to jest mega szacun w tym momencie i mega na propsie. O, dobra. Dobra, dobra, ale przez chwilę mi serce stanęło, nie powiem. W ogóle to są takie emocje zawsze, jak skaczę. Nie wiem, czy wy też tak macie. Aha. E, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jak me- skaczę i mam jakieś takie mega trudne skoki czy coś, to mi na przy-, No nie! No, no i na ostatnie piętro! No to są jajca jakieś nieśmieszne. Bez sensu to jest, no ale dobra, w każdym razie po prostu mi serce staje przy takich trudnych skokach. Dzięki za oglądanie.